Siemaneczko, z tej strony Roksek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, gramy w Fightman Simulator, bo mamy nowy update'ik wreszcie. No i słuchajcie, jest kilka nowości, które totalnie zmienią gierkę. Także jeżeli was ciekawi, co zostało dodane i chcecie to obczaić sobie na odcinku, to zostańcie do końca. Tak samo możecie zostawić suba, dzwonek i łapkę w górę, bo lecimy po 50 tysięcy, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Oczywiście zaczniemy sobie pierw od takich rzeczy na spawnie, bo już sobie tam mogliście zobaczyć, że mamy mega dużą zmianę. Potem sobie przejdziemy do mapki, no i słuchajcie, no na początku ogólnie zacznijmy od kodu, no bo chyba warto tak powiedzieć o kodzie. Ale słuchajcie, nowy kodzik, jest to kodzik oczywiście LAB i słuchajcie, on wam daje darmowe 50 gwiazdek. Także, no jakbyście chcieli gwiazdki darmowe, to słuchajcie, to jest ten moment, w którym możecie je zdobyć. Po prostu wpisując kod LAB dostajecie 50 gwiazdek, które macie wydać na przykład, słuchajcie, na upgrade'y, które wam polecam ogólnie upgrade'ować. Na przykład dobrym pomysłem jest jednak zainwestowanie w Star Shells lub po prostu może w jakiegoś laka lub coś takiego. Ale jeżeli już macie mega dużo tych gwiazdek, to jednak, słuchajcie, warto zainwestować sobie w potki, ponieważ możecie sobie kupić potki. Tak jak widzicie, mamy potki teraz za gwiazdki. No i to jest jakby taki drugi boost, także jak ja sobie kupię na przykład teraz, słuchajcie, wszystkie. Okej, jak widzicie, wszystkie sobie kupiłem, cena się nie zwiększała, ona cały czas jest taka sama. Także nie wiem, czy ona nie jest tyle za duża, więc możliwe, że to się jeszcze zmieni. No ale na razie to zostaje jakby takie. Także my sobie to używamy i słuchajcie, jak widzicie, teraz mi się dodaje jeszcze tego więcej. No i to już wygląda naprawdę przepotężnie, jakby jeszcze sobie użyć jakieś specjalne boosty, to byłoby to naprawdę, naprawdę ciekawe. No ale oczywiście jak wam to przeszkadza, to zawsze macie hide boost i to wam po prostu to ukrywa. No ale moim zdaniem to ładnie wygląda, naprawdę ładnie to wygląda, jak macie tyle już potek tego wszystkiego. Także no polecam używać, bo jednak fajnego boosta dostajecie. No i naprawdę, naprawdę warto. Drugą taką większą zmianą, słuchajcie, której jeszcze nie było, jest nowa rzecz w petach, a jest to autocraft. Myślę, że bardzo fajna opcja, bo jak sobie, słuchajcie, dacie sobie autohatcha i autocrafta, to automatycznie craftuje wam te pety. No i nie musicie się martwić o to, że wam braknie miejsca, no chyba że serio macie strasznie dużo tych petów, to może wtedy. No ale jest to takie, w sumie no takie autousuwanie można powiedzieć, bo automatycznie wam craftuje. No i jest to moim zdaniem bardzo fajna opcja. Także no jak my sobie teraz przyjdziemy, dobra, stop. Teraz słuchajcie, ja widzicie, ja sobie tam niżej. I tutaj mamy już pokraftowane, mamy już pacik buga nawet. Mamy golden na przykład building, także no ja widzicie, się tutaj craftuje na spokojnie. No i bardzo fajnie to działa właśnie. Dodatkowo jeszcze tego nawet nie pisałem w update logu, ale dodaliśmy tu trzecie emotkony, także ładnie to wygląda na pewno. I jak sobie już jesteśmy przy mapach, to przejdźmy do map właśnie, bo mamy, słuchajcie, dużo nowości w mapach, a bardziej po prostu zwiększony ten power dostawany. Nie na wszystkich mapach się zmieniło, na tych początkowych zostało tak samo, ale tu już, słuchajcie, coraz wyżej to idzie. Więc no nie zdziwcie się, jak z 50 się zrobiło 250 na przykład. Bo no tak to akurat się zmieniło, mamy już mega dużo tego, narzekaliście, że słuchajcie, wolno się to wbija. Także teraz to poleci na pewno, na pewno szybciej. No jeszcze jak będzie event, to w ogóle to będzie masakra. Także no, myślę, że ciekawe, tu jeszcze mamy tego, jak widzicie, spoko. No naprawdę jest tego dużo. No i na ostatniej mapie, czyli lab, czyli na najnowszej mapie, mamy razy 250. Ogólnie mapka jest od 750 bilionów, jakby ktoś pytał. Mamy oczywiście 5 nowych rękawic, mamy pierwsze rękawice 750 bilionów. Mamy drugie styki sobie, mamy kolejne fusion, które mają już za 1 trylion.
Mamy, słuchajcie, mikstur, które są mega kozackie, moim zdaniem fajne są te partikle. No i mamy jeszcze mystery i te, słuchajcie, są naprawdę, naprawdę fajne. Także tak to się ogólnie prezentuje. Myślę, że spoko, naprawdę dużo fajnych rzeczy dodaliśmy. Możliwe, że, słuchajcie, jeszcze tak sobie myślę, że dodamy w sumie jeszcze jakieś upgrade'y. Wy to aktualnie tego nie widać, ale może, słuchajcie, zwiększę na przykład ilość, może jakichś szans lub coś takiego. Bo myślę, że też nie warto by się przydało, no nie wiem, zobaczymy, może w tym update'cie, może w kolejnym. Może tak w kolejnym będzie, jeszcze się zobaczy. Tak czy inaczej mamy lab mapę, słuchajcie, która moim zdaniem jest bardzo fajna. Jest jeszcze mamy takie easter eggi, jak na przykład tutaj właśnie deweloperów w tych takich jakby tubach, czy jak to można nazwać. Mamy jakieś potki, słuchajcie, rozlane. No myślę, że to naprawdę fajne i wam się spodoba mapka. Mi się mega podoba, naprawdę, jedna z lepszych map. Słuchajcie, pora przejść do tego, na co pewnie większość osób czeka, czyli na nowe pety. Ogólnie petów mamy 8 i tak, mamy, słuchajcie, dwa nowe sekrety. Żeby było trudniej zdobyć na przykład tego trudniejszego sekreta, on jest mega dobry. No i jednak musicie się trochę pomęczyć, pootwierać. Pewnie się okaże tak, że pewnie jakaś osoba z mega fartem drobnie to na początku. No ale tak czy inaczej musicie jeszcze, słuchajcie, pomęczyć trochę i jednak pozdobywać, bo mamy dwa nowe sekrety. Jednego wam pokażę, drugiego w ogóle nie będę linkował, także no musicie serio uważać i patrzeć. Także co do petów, słuchajcie, to mamy oczywiście nowe pety. Jest to po pierwsze, mamy peta Potion, czyli najsłabszego, Wirusa, dalej, słuchajcie, mamy Labdoga, Labcata, Lab Hydrę, która jest już legendą, tak się aktualnie prezentują te pety. No, ja widzicie, bardzo fajne moim zdaniem, mega ładnie wyglądają. Dalej przechodzimy sobie do lepszych petów, czyli aktualnie, słuchajcie, Lab Monster i to już jest, słuchajcie, mityka, on już jest ładny, naprawdę. No ten już mega ładnie wygląda, te staty nawet dobre ma. Słuchajcie, ostatni pet, znaczy no w sumie przedostatni, ale ostatni jaki wam pokażę, czyli Lab Star, tego którego możecie zobaczyć jeszcze na ikonie. On ma 1.4 Alpec, czyli jest jeszcze lepszy od tamtych sekretów. No i słuchajcie, no wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. No, gwiazdko przylecie, no patrzcie, jaka gwiazda ta. Ale o tym ogólnie ostatnim sekrecie już nie mówię, bo on to, no naprawdę jest wielki, naprawdę. Jak myślicie, że ten pet jest wielki, to jesteście naprawdę w dużym błędzie. Także polecam wam go dropić, on ma nie dość, że dobre staty, to jednak lepszego multiplera. No i ogólnie, słuchajcie, to tyle z tego update'u. Jeszcze muszę was trochę zmartwić, ale zmniejszyliśmy trochę statystyki tych petów. Nie są już takie dobre, bo no serio, były za dobre moim zdaniem. Ale w dalszym ciągu są lepsze od waszego najlepszego peta. Także myślę, że jeszcze warto go zdobywać. Może wam się wydaje, że update nie jest duży, ale naprawdę mega dużo zmieni. No i słuchajcie, pamiętajcie, że za niecały miesiąc czeka was kolejny evencik. Pewnie się domyślacie jaki, a jak nie, no to musicie trochę pomyśleć. I słuchajcie, mamy dla niego już kilka planów i będzie mega zarąbisty. Także wyczekujcie. No i oczywiście widzimy się za tydzień w kolejnym update'cie. Myślałem, że update są co tydzień. Kolejny, jeżeli dobrze pójdzie, to będzie w piątek, ale oczywiście nie obiecuję, bo może się pojawić tak, że będzie znowu w niedzielę. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jak dotrwaliście do końca, napiszcie hashtag lab w komentarzu przy serduszko. Wpadajcie jeszcze na Discorda, na Instagrama i sobie, a my, słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmie, więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!